Cześć wszystkim, dzisiaj na temat zaskakujących doniesień Bilda, więc niemieckiej gazety na temat hierarchii, która panuje w niemieckiej szatni Bayernu Monachium. No właśnie, czy Robert Lewandowski w tej szatni jest liderem, czy też nie? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj na temat tutaj tak naprawdę hierarchii w Bayernie Monachium, a dokładnie w szatni Bayernu Monachium. Kto jest kluczowym zawodnikiem w tej drużynie, kto jest zawodnikiem, który się liczy, kto aspiruje tak naprawdę do tego, żeby być tutaj, no, można powiedzieć, takim przewodniczącym, tak? No, przewodniczącym to bardziej jeśli chodzi o szkołę. Natomiast no właśnie, kto tak naprawdę jest ważny, jeśli chodzi o Bayern Monachium, jaka tutaj jest hierarchia? Zaraz to właśnie przedstawię, tak? A więc Bild lubi tak naprawdę zaglądać do szatni, opisywać różne tutaj zakulisowe sytuacje, zakulisowe tutaj takie ciekawostki, można powiedzieć. No i Bild zrobił taką listę. Na miejscu pierwszym jest Manuel Neuer jako kapitan. Miejsce drugie to jest Robert Lewandowski, Thomas Müller, wicekapitanowie, tak? To jest ciekawe zestawienie. Miejsce trzecie to jest Joshua Kimmich jako przyszłościowy kapitan. Miejsce czwarte to jest David Alaba i Thiago Alcantara, zawodnicy od integracji. <laughs> To też ciekawie brzmi, tak? No, my tutaj zawsze po prostu to kojarzymy w kontekście Peszki, tak? Integracja. Dobra, miejsce piąte to jest Leon Goretzka, Serge Gnabry, Jerome Boateng, Niklas Süle, Javi Martinez, Sven Ulreich, Kingsley Coman. To jest młodzież i doświadczone gwiazdy, tak? A więc tak wygląda właśnie to zestawienie, czyli Robert Lewandowski praktycznie jest na miejscu drugim, zaraz po Manuelu Neuerze, który jest kapitanem, tak? I tutaj miejsce drugie Robert Lewandowski, Thomas Müller, wicekapitanowie. To oni tak naprawdę liczą się w szatni Bayernu Monachium. I tak wygląda to zestawienie, tak? Oczywiście pozycja Roberta Lewandowskiego jest bardzo mocna, tak? Bo mnóstwo zdobywa goli, dzięki temu Bayern Monachium zwycięża mecze. Natomiast widzimy rzeczywiście, że tutaj Robert Lewandowski został doceniony, tak? Został po prostu on doceniony. Natomiast tak, jeśli chodzi o początek tego roku, a więc 2019 roku, to na pierwszym miejscu był Manuel Neuer, potem jego zastępcą był Thomas Müller i Robert Lewandowski jako wicekapitanowie. Natomiast ta sytuacja zupełnie się zmieniła, tak? Teraz po 12 miesiącach Robert Lewandowski gdzieś był na początku roku na trzecim miejscu, tak? Jako wicekapitan to był na trzecim miejscu. Teraz praktycznie jego rola w szatni jest podobna jak właśnie Thomasa Müllera.
No i wiemy o tym też, że zawodnikiem tak kluczowym dla Bayernu Monachium jest Joshua Kimmich, tak? Przyszłościowy, można powiedzieć, kapitan, który w przyszłości będzie kapitanem Bayernu Monachium. Chociaż ja muszę powiedzieć, że Kimmich ma takie momenty, gdzie tak naprawdę przesadza i spala się, tak? Fajny jest taki zawodnik. Ja bym na przykład, gdybym prowadził zespół, to chciałbym mieć takiego zawodnika i nie tylko jeśli chodzi o umiejętności, bo może takiej wielkiej umiejętności tutaj Kimmich nie ma, natomiast rzeczywiście charakterologicznie, tak? Ale czasami to przeszkadza, tak, bo czasami może to prowadzić do konfliktów. Na przykład ostatnio była taka sytuacja z Boatengiem, gdzie oni praktycznie zrobili sobie kogucika, tak, tak zwanego, czyli no, naskoczyli do siebie tutaj czołami, tak, bo Boateng zawalił praktycznie sytuację, doprowadził do utraty gola. Natomiast właśnie Kimmich podszedł do niego z pretensjami, tak, nakrzyczał na niego, Boateng wiadomo, że silniejszy, wyższy, no i praktycznie zrobili sobie takiego kogucika, tak, do czoła przytknęli. Z jednej strony to jest fajne, tak, bo to pokazuje też, jak bardzo im zależy na tym, żeby osiągnąć sukces, zwycięstwo, jaka jest presja. Z drugiej strony to może być tak naprawdę problematyczne, tak, no bo to może później prowadzić do tego, że powstaną grupki, pewni piłkarze nie będą lubić siebie, nie będą chcieli ze sobą praktycznie grać, więc no Kimmich ok, ale troszeczkę powinien spuścić z tonu, tak, w odpowiednich momentach. Natomiast rzeczywiście Kimmich ma takie zapędy, tak? Mi się wydaje, że w ogóle on do Bayernu Monachium może nie został wybrany jak na podstawie umiejętności, bo te umiejętności nie jeden zawodnik tutaj w lidze niemieckiej ma lepsze, natomiast rzeczywiście taka zaciętość, tak? Nieprawdopodobne. Znaczy on jest wyłączony podczas meczu kompletnie od tego blichtru, od kibiców, od pieniędzy, tak? Tylko zwycięstwo Bayernu, tak? To taki prawdziwy żołnierz, wierny, lojalny. Robert Lewandowski też jest przecież lojalny, wierny, tak? Ale on nie jest aż tak zacięty, potrafi tutaj czasem odpuścić, zdaje sobie sprawę, że czasami może coś nie wyjść. No, podobną sytuację właśnie do Kimmicha to jest Thomas Müller, tak? Jego zaciętość, niezwykłość. To jest fajne na przykład, jak się patrzy na tych zawodników, że niewątpliwie oni mają taką właśnie taki gen zwycięstwa, tak? W każdym meczu chcą zwyciężyć. Bez względu, czy to jest drużyna, która jest tak naprawdę na samej górze tabeli, czy na samym dole, tak? Tu musi być zwycięstwo, to jest ten gen zwycięzcy. I to mi się podoba w przypadku na przykład Bayernu Monachium, Thomasa Müllera czy Kimmicha, że oni zawsze chcą zwyciężyć i dalej zdobywać gole, tak? To, co na przykład bardzo często reprezentacja Polski robi, odpuszcza mecz albo dostosowuje się do przeciwnika. No tak nie można, tak? Jeżeli nawet przeciwnik jest słaby, to trzeba wygrać z nim 6-1, 6-0, 8-0 czy nawet 12-0, tak? A bardzo często reprezentacja Polski dostosowuje się do przeciwnika, a właśnie to jest inaczej jest w przypadku Thomasa Müllera i Joshua Kimmicha, tak? Takich zawodników na pewno ja bym chciał po prostu w swojej drużynie, gdybym miał jakiś klub piłkarski, tak, czy drużynę, tak tutaj tylko <laughs> fantazjuję oczywiście, tak? Natomiast rzeczywiście ci zawodnicy dają dużą jakość.
No i pierwsze miejsce Manuel Neuer. Chociaż Manuel Neuer dużo popełnia błędów, tak, moim zdaniem tego wyjścia wysokie z bramki też są często niebezpieczne, mogą one się zakończyć praktycznie stratą bramki. Ja bym tutaj jednak skorygował dużo, jeśli chodzi o Manuela Neuera. Wszyscy tak naprawdę tutaj zachwalają to, że Manuel Neuer zrewolucjonizował piłkę nożną, zaczął wychodzić bardzo wysoko od bramki i tak dalej. Ale z drugiej strony jest to ryzykowne, tak? Tutaj trochę bazuje się też na ryzyku, bo gdyby na przykład go przelobował jakiś piłkarz, albo gdy Manuel Neuer podłącza się pod ostatnie akcje podczas meczu, to też są sytuacje, gdzie tak naprawdę, no, na przykład jak są to jakieś kluczowe mecze i pod koniec praktycznie tego meczu Manuel Neuer wchodzi do pola tak karnego przeciwnika, gdy jest wykonywany rzut rożny, tak? Teoretycznie jakby tutaj piłka została wybita, mogłaby paść bramka, tak? Bo przecież nie ma Neuera w bramce, więc uważam, że tutaj, a poza tym Bayern Monachium ma tylu świetnych, klasowych zawodników, że sam Manuel Neuer nie zbawi tak naprawdę tutaj tego pola karnego. Tutaj ja bym wiele skorygował, jeśli chodzi o Manuela Neuera. Natomiast rzeczywiście dobre występy, świetne tutaj parady, tak. To, co przede wszystkim Manuel Neuer ma bardzo cennego, jeśli chodzi o charakter, osobowość, samokrytycyzm, tak, jest bardzo samokrytyczny względem siebie, potrafił bardzo tutaj zrugać i Bayern Monachium, i reprezentację Niemiec, tak. Często pamiętam, przedstawiałem filmiki, gdzie Manuel Neuer mówił, że graliśmy tak fatalnie, że to jest cud, że tylko tak nisko przegraliśmy, także rzeczywiście bardzo duża samokrytyka, tak. Natomiast Manuel Neuer pierwsze miejsce, drugie miejsce Robert Lewandowski, Thomas Müller, trzecie miejsce Joshua Kimmich, czwarte miejsce David Alaba i Thiago Alcantara, tak. No David Alaba i Thiago Alcantara to są kluczowi praktycznie zawodnicy dla tej drużyny. David Alaba mnóstwo praktycznie dograń do Roberta Lewandowskiego, asysty, a Thiago Alcantara absolutny przecinak, tak, zawodnik kluczowy, który przecina akcję tutaj przeciwnika, wroga, nie pozwala na rozpędzenie się, przecina akcję i robi kontrę, praktycznie dogrywa piłki do napastników, czy do Thomasa Müllera, czy na przykład do Roberta Lewandowskiego, tak jako napastnika, ale do przodu dogrywa te piłki, po których często na przykład padają gole, tak? On wyprowadza tą pierwszą tą piłkę. Natomiast jeśli chodzi właśnie o to zestawienie, tak ono wygląda. Oczywiście Robert Lewandowski ma niepodważoną tutaj hierarchię w szatni Bayernu Monachium, ale też jakby Robert Lewandowski z tego nie korzysta w sensie negatywnym, tak, że będzie kogoś tam po prostu tak tutaj dręczył, można powiedzieć, w szatni, że ktoś jest nowy, albo że musi się wkupić i tak dalej. Zresztą Robert Lewandowski kiedyś mówił o nowych zawodnikach, którzy przychodzą do reprezentacji Polski, to mówi, że najlepiej mogą się wkupić w łaski drużyny, kiedy zdobędą gola albo jakąś asystę, tak? Natomiast no, Robert Lewandowski chce przede wszystkim być liderem na boisku, tak, a nie w szatni, żeby tu być jakimś charakterologicznie przywódcą. Wydaje mi się, że tak, jeśli chodzi o przywódcę takiego w szatni, To jest nim właśnie Kimmich najbardziej i Thomas Müller. Natomiast z tej takiej grupy mniej liczących się zawodników to jest Boateng, tak? Boateng zawsze ma coś do powiedzenia, jednak ma poczucie silnej jakby osobowości, charakteru, to rzeczywiście z tej grupy właśnie tych pozostałych zawodników. No ale tu nie chodzi o to, żeby się licytować, tak, kto bardziej krzyknie albo uderzy szafką po prostu w szatni, tylko ta licytacja powinna się odbywać na boisku, tak, to co właśnie robi Robert Lewandowski, gwarantuje te bramki, tak, no ma teraz praktycznie tych goli 220 goli zdobył, tyle co Jupp Heynckes, trzecie miejsce, jeśli chodzi o klasyfikację wszechczasów w Bundeslidze, tak. Robert Lewandowski znajduje się na trzecim miejscu ex aequo z Juppem Heynckesem. No a przecież wystarczy, że zdobędzie tylko jednego gola i przeskoczy już Juppa Heynckesa w tej klasyfikacji. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się.